Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym trzecim spotkaniu Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego EUD we Wrocławiu. Dzisiaj będziemy mówić o tworzeniu pieniądza, skąd biorą się pieniądze, zagadnienia finansowe. O tym wszystkim opowie Wam dzisiaj pracownik naszej uczelni, czyli przypomnę Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu, pan dr Krzysztof Biernacki. Przywitajmy brawami. W zasadzie tyle tytułem wstępu, bo czas goni, jesteśmy troszkę opóźnieni, zatem zacznijmy już część wykładową. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, witam wszystkich na spotkaniu. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o pieniądzach. Pewnie część z Was już ma bliskie kontakty z pieniędzmi, zwłaszcza co tydzień albo co miesiąc, jak dostaje je od rodziców. Natomiast kilka zagadnień chciałbym dzisiaj poruszyć, żeby zwrócić Państwu uwagę właśnie na to, skąd się biorą te pieniądze, jak je wykorzystać. Natomiast pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, <clears throat> to jest pytanie o to, po co one nam w ogóle są potrzebne. Zwróćcie uwagę, że w praktyce mamy dwie możliwości. Pierwsza możliwość, kiedy próbujemy wymienić jedną rzecz na drugą rzecz. Bardzo często może być z tym problem, no bo ile taki samochód chlebów będzie kosztował? No, na pewno dużo, prawda? I teraz te chleby by trzeba było przynieść, dać temu, kto nam da ten samochód. Pytanie, co ten z tymi chlebami zrobi, bo musiałby mieć ogromną ilość tych chlebów. No nie wiem, czy tak szybko zdąży, czy mu nie zczerstwieją te chleby, tak? W związku z czym te pieniądze, zwróćcie uwagę, tutaj mamy na tym dolnym obrazku, pozwalają nam, czy ułatwiają nam wymianę różnych towarów, zwłaszcza ułatwiają nam wymianę różnych towarów i usług, które mają bardzo różną wartość, tak? Możemy sobie wycenić i wyceniamy taki chleb na określoną kwotę. W związku z tym wyceniamy również ten nasz samochód na określoną kwotę i te pieniądze pozwalają nam wymienić jedne dobra na drugie dobra bez konieczności właśnie przynoszenia dużej ilości chlebów, bez przynoszenia dużej ilości samochodów itd., itd. Nie zawsze takie pieniądze, jakie widzicie tutaj na dole, były w użyciu. Otóż kiedyś te nasze pieniądze <clears throat> miały bardzo różną formę. Kiedyś na przykład pieniędzmi były takie rzeczy. Co to jest? Muszelki, tak jest. Na wyspach Polinezji płacono takimi muszelkami, to były rzadkie muszelki określonego tam takiego ślimaka. I proszę Państwa, te właśnie muszelki były bardzo cenne, w związku z czym one zastępowały nam pieniądze. Pieniędzmi kiedyś również była sól, tak? To jest nasza zwykła sól. Opowiem Wam jedną historię. Był ktoś z Was w Krakowie?
Super. A kto z tych osób, które były w Krakowie, był w Wieliczce? Pięknie. No to jesteście w bliskich kontaktach z naszą najstarszą kopalnią soli w Polsce, tak? Wieliczka jest jedną z najstarszych kopalni soli w Polsce i wyobraźcie sobie, to było dawno, dawno temu w XIV wieku, rządził taki król w Polsce, nazywał się Kazimierz o przydomku Wielki i ten Kazimierz powołał uniwersytet. Teraz jaki mamy uniwersytet w Krakowie? Tak jest. I właśnie ten król powołał Uniwersytet Jagielloński w Krakowie i jednym ze źródeł finansowania były właśnie dochody z tych żup solnych, to się tak ładnie nazywało, czyli z tej soli, tej kopalni w Wieliczce. Dzięki temu, że mieliśmy tą kopalnię w Wieliczce, od wtedy, tak, czyli od tamtego czasu funkcjonuje Uniwersytet Jagielloński. To był pierwszy, jedno ze źródeł dochodów wówczas. Taki banknot, to musicie rodziców zapytać przy okazji, czy znają taki banknot, powinni znać taki banknot. To był banknot, którym posługiwaliśmy się właśnie jeszcze w okresie przed 89 rokiem i kawałek po. No a to jest to, z czym pewnie na co dzień mają Państwo czy Państwa rodzice do czynienia, tak? Czyli to są karty płatnicze. Proszę zwrócić uwagę, na tym slajdzie chciałbym Państwu pokazać właśnie, jak ewoluował pieniądz, tak? Czyli pieniądz przybierał różne formy. Najczęściej na początku to były pewne cenne dobra, tak? Takie muszelki były cenne. Soli nie było zbyt wiele, była też bardzo cenna, bo była potrzebna do konserwowania na przykład mięsa, w związku z czym też pełniła funkcję pieniądza, a dopiero od niedawna, tak od XVIII-XIX wieku mamy właśnie pieniądz papierowy, a już zupełnie od niedawna mamy pieniądz w formie kart, tak? Czyli karta zastępuje nam te banknoty. I teraz zadajmy sobie pytanie, po co tak naprawdę te pieniądze nam są potrzebne. Można powiedzieć, że pieniądz pełni trzy funkcje. Na tym slajdzie macie zaprezentowane te trzy funkcje. O tej pierwszej funkcji, funkcji wymiany, czyli ułatwienie wymiany, już żeśmy sobie powiedzieli, tak? Jedna osoba ma pieniądze, za te pieniądze może kupić inne rzeczy. Ta osoba, która sprzedała, też ma pieniądze i może chciałaby kupić inne rzeczy. I w związku z tym te pieniądze pozwalają nam dokonać wymiany. Ale oprócz tej funkcji pozwalającej czy ułatwiającej nam wymianę, pieniądze pełnią jeszcze funkcję tezauryzacyjną, to się tak ładnie nazywa, czyli pozwalają nam gromadzić środki, na przykład oszczędzać na przyszłość, tak? Możemy sobie odłożyć trochę tych naszych pieniędzy i dzięki temu, że mamy taką skarbonkę, chociaż czasami odkładamy w trochę innej formie, no ale załóżmy, że czasami odkładamy w skarbonce, możemy później te pieniążki wydatkować. Mamy również możliwość określenia wartości. Dzięki pieniądzom możemy określić, ile tak naprawdę warty jest ten chleb, ile jest warty ten nasz samochód, ile jest warty dom i tak dalej, i tak dalej. Czyli pieniądz pełni również funkcję wyceny wartości tych różnych rzeczy, dóbr, które mamy dookoła nas. Czyli jeżeli patrzymy na pieniądze, to patrzymy właśnie z trzech punktów widzenia. Pieniądz ułatwia nam wymianę, pieniądz pozwala nam na to, żebyśmy mogli wycenić coś i pieniądz ułatwia nam oszczędzanie. Bardzo często, jeżeli mamy Ten pieniądz, to mamy takie dwa pojęcia, czyli mamy z jednej strony oszczędności, czyli to, co gromadzimy i to są jakieś tam wolne środki pieniężne. Z drugiej strony mamy wydatki, czyli wydajemy te nasze pieniądze, tak? Jeżeli mamy taką zależność, to najczęściej teraz już robimy tego typu transakcje w ramach usług bankowych, czyli mamy różne banki, tutaj na slajdzie macie różne banki i mamy Narodowy Bank Polski, tak? Na samej górze Narodowy Bank Polski, tutaj specjalnie jest taki daszek zrobiony, dlatego że nasz Narodowy Bank Polski, każdy kraj ma swój Narodowy Bank, jest tak zwanym bankiem banków, czyli on tak naprawdę oddziaływuje na funkcjonowanie banków, udziela im pożyczek, udziela im kredytów, przyjmuje od nich depozyty. Natomiast wy bądź wasi rodzice najczęściej się spotykacie z tymi bankami komercyjnymi, tak? Mamy bardzo dużo tych banków. Żeby można było założyć bank, co trzeba mieć? Taką specjalną zgodę z Komisji Nadzoru Finansowego. I teraz jak mamy taką zgodę, to możemy założyć bank. Który z tych banków, które tutaj macie na slajdzie, ma siedzibę we Wrocławiu? WBK, BZ, WBK, tak jest, czyli Bank Zachodni. Ktoś był na rynku we Wrocławiu? Przez przypadek oczywiście. Jak będziecie na rynku i wejdziecie na rynek, to tam jest taki wysoki na rogu budynek. To jest właśnie jedna z siedzib Banku Zachodniego, tak? Dlatego, że Bank Zachodni właśnie był pierwszym bankiem, który miał siedzibę we Wrocławiu. Jakie jeszcze banki tutaj mają siedzibę swoją główną oczywiście, nie oddziały? Mhm. Nie, Bank PKO nie jest z Wrocławia. Tak jest, Getin Bank to jest bank, który również ma swoje początki związane z Wrocławiem. Jaki jeszcze? ING nie, ING jest z Katowic. Jaki jeszcze? PKO nie. Jaki? WBK? Nie. Tak, Idea Bank. To jest też bank, który powstał niedawno i też jest związany z Wrocławiem. Macie akurat szczęście, że jesteśmy we Wrocławiu, dlatego że Wrocław jest uważany za takie centrum usług finansowych w całej Polsce. Mamy bardzo dużo tutaj banków, mamy firmy windykacyjne i bardzo dużo tutaj właśnie się dzieje w obszarze różnych usług finansowych, więc jak podejmiecie kiedyś decyzję, żeby przyjść na uniwersytet, na uniwersytet ekonomiczny, to później będzie Państwu wszystkim łatwiej Wam, żeby właśnie skończyć i mieć jakąś fajną pracę w finansach, tak? Ale zanim sobie przejdziemy do tej pracy w finansach, to musimy sobie też powiedzieć o tym, że czasami z tymi pieniędzmi to jest trochę trudno. Dlatego, że czasami pewne pułapki na nas czyhają i tutaj jedną z takich pułapek chciałbym właśnie Wam opowiedzieć, jest to pułapka zadłużenia. Z czym to jest związane? Wyobraźcie sobie, że co miesiąc, co tydzień, jak często dostajecie kieszonkowe? Co tydzień, ale fajnie. A nam pensje płacą co miesiąc. I gdzie tu sprawiedliwość? No dobra, dostajecie co tydzień kieszonkowe, ale musicie też mieć na uwadze, że macie jakieś wydatki. Na co te kieszonkowe wydajecie?
Na chipsy. O, to taki zły przykład z wydatkowaniem. Na co jeszcze? Cukierki, zabawki, Jakieś owoce? Karabiny. O, tu lepiej karabinów nie. Rzeczy, które nam sprawiają przyjemność. No właśnie. Czyli popatrzcie. Mamy pewne przychody, mamy pewne dochody, tak? Na razie je dostajemy w formie, no właśnie, tego naszego wynagrodzenia od rodziców. Później jak będziecie pracować, to będziecie dostawali jakieś wynagrodzenie od pracodawcy, tak? Który będzie wam płacił, ale jednocześnie za każdym razem pojawią się, co nam się pojawią? Zobowiązania, tak? Zobowiązania. I teraz te zobowiązania mogą mieć formę na przykład pożyczki. Takie zobowiązania mogą mieć formę właśnie trzeba zapłacić za prąd, trzeba zapłacić za wodę. Jak się kupi samochód na kredyt, to trzeba zapłacić ratę kredytu, tak? I teraz zwróćcie uwagę, mamy jakąś tam kwotę, którą żeśmy pożyczyli, bo mieliśmy za mało, żeby wydatkować tylko i wyłącznie to, co otrzymaliśmy od rodziców albo to, co żeśmy zarobili. Ale za każdym razem, kiedy od kogoś pożyczamy, to co trzeba zrobić? Oddać, tak jest, trzeba oddać. I z tym oddawaniem to już bardzo często jest ciężko, dlatego, że zwróćcie uwagę, jeżeli oddajemy na przykład do banku kwotę, którą żeśmy policzyli, to przecież musimy jeszcze zapłacić odsetki. Czemu płacimy odsetki? Żeby bank zarobił, no a bank musi zarobić? Dlaczego? A gdybyście wy swojemu koledze pożyczyli jakąś kwotę, to też byście policzyli odsetki? Czyli część osób by policzyła, część osób by nie policzyła. A czym te odsetki są, powiedzcie mi? O właśnie, za to, że pożyczyliśmy, tak? Czyli odsetki. Albo za przekroczony termin, czyli zwróćcie uwagę, te odsetki, które są tutaj, to jest wynagrodzenie za to, że ktoś nam te pieniądze pożyczył. I teraz bank, ponieważ bank zarabia, tak, w związku z tym pożycza nam na odsetki, czyli daje nam dodatkowo, czy narzuca nam dodatkowo konieczność zapłaty odsetek. Jeżeli pożyczamy od znajomego i to jest nasz dobry znajomy, to czasami ten znajomy powie, a masz bez odsetek, tak? Natomiast jeżeli pożyczamy, to te odsetki bardzo często się pojawią. I zwróćcie uwagę, pożyczyliśmy 1000 złotych, ale, i tu się pojawia problem, mamy tylko 800 złotych, jak trzeba oddać aż 1200 złotych. W związku z czym zabrakło nam na to, aby oddać zarówno ten nasz dług, jak i też kwotę tych odsetek, tak? Kwotę tych odsetek za to, że z tego długu żeśmy korzystali. I teraz pułapka ta właśnie zadłużenia pojawia się wówczas, kiedy musimy znowu znaleźć jakieś pieniądze, które nie mają charakteru naszych stałych dochodów, po to, żeby spłacić nasze zobowiązania. Czyli tutaj potrzebujemy 400 zł, pożyczamy te 400 zł Ale nie po to, żeby je zainwestować czy wydać, tylko wyłącznie po to, abyśmy mogli te 400 zł przeznaczyć na spłatę tej naszej pożyczki. Czyli widzicie, że ta pułapka zadłużenia powstaje wówczas, kiedy mamy wyższe wydatki niż nasze dochody, a w szczególności kiedy nasze dochody nie pokrywają naszych pożyczek i odsetek, które od tych pożyczek musimy płacić. Na samym dole macie taką zależność, na którą powinniście zwrócić uwagę, bo już niedługo będziecie samodzielnie dysponować na pewno większymi pieniędzmi, nie będziecie mieli w tym momencie nie będziecie tylko uzależnieni od rodziców, może czasami niedługo sami będziecie zarabiać. Nasze dochody muszą być wyższe niż wydatki na zobowiązania. Bo jeżeli nasze dochody, czyli te środki, które dostajemy co miesiąc, co tydzień, co jakiś okres czasu, są mniejsze niż nasze wydatki na zobowiązania, to wtedy pojawia się właśnie nasza pułapka zadłużenia, wtedy potrzebujemy więcej środków i wtedy zaczynamy się zadłużać. I to jest bardzo niebezpieczne, bo im więcej bierzemy tych naszych pożyczek, to tym większe są odsetki i coraz więcej w tym momencie musimy spłacać, no i wpadamy w pułapkę zadłużenia. Jak już jesteśmy bardzo zadłużeni, co można zrobić, żeby się ratować? Odwołać się do kogoś się odwołać. Nie słyszę? Można ogłosić upadłość. Można ogłosić upadłość. Mamy takie rozwiązanie, jeżeli ktoś jest bardzo zadłużony i już sobie nie radzi z tą spłatą, to mamy taką możliwość, żeby ogłosić upadłość. Taka upadłość polega na tym, że spłacamy naszych wierzycieli z tej kwoty, którą pieniędzy mamy, resztę umarza nam sąd, bo takie postępowanie upadłościowe jest postępowaniem sądowym i dopiero po takim umorzeniu możemy znowu od początku zacząć normalnie funkcjonować. Jest taka możliwość, ale oczywiście nie namawiam do tego, żeby korzystać. Jeżeli rzeczywiście już komuś nie uda się, nie wyjdzie, to wtedy można się nad tym zastanowić. Co koleżanka chciała powiedzieć? Hipotetyczny może nie, ale hipoteczny na pewno. Aczkolwiek taki kredyt hipoteczny też jest taką pożyczką, którą mamy tutaj, tak? Czyli jak weźmiemy sobie taki kredyt na te 1000, 100 tysięcy, milion złotych, to też kiedyś go trzeba będzie spłacić. Więc zawsze jak bierzecie kredyt, zastanówcie się, czy jak bierzecie pożyczkę, czy będziecie mieli środki na to, żeby tą pożyczkę naszą spłacić. W związku z tym, jeżeli mówimy sobie o tych naszych pieniądzach, to pojawia się coś takiego jak planowanie finansowe. I teraz już jesteście na tyle duzi, żeby o tym planowaniu pomyśleć, żeby nad tym planowaniem się zastanowić. Mamy określone dochody, mamy określone zobowiązania i zwróćcie uwagę, jeżeli tych naszych dochodów jest troszeczkę więcej niż tych naszych zobowiązań, to co nam pozostaje?
Oszczędności, tak jest. To są wolne środki pieniężne, które mamy. Te wolne środki pieniężne możemy sobie jakoś zadysponować nimi. Te wolne środki pieniężne możemy przeznaczyć później na jednorazowe, no właśnie, przyjemności na przykład, tak? Możemy sobie gdzieś pojechać, możemy sobie coś kupić, ale żeby to mieć, możemy je sfinansować właśnie te dodatkowe rzeczy albo z oszczędności, albo co możemy zaciągnąć? Pożyczkę właśnie, ale jak zaciągniemy pożyczkę, to co się będzie działo? Może się okazać, że nie będziemy mieli na spłatę, tak jest. Czyli wbrew pozorom, jeżeli się zastanawiamy, czyli planujemy coś, tak? Planowanie to jest działanie na przyszłość, to w tym wypadku jak planujemy, zastanówmy się, jak wyglądają nasze dochody, ile mamy tych zobowiązań, czy możemy te zobowiązania zmniejszyć, zwiększyć i zastanówmy się, ile nam zostaje oszczędności. Jeżeli planujecie, to zastanówcie się jeszcze nad jedną rzeczą, na co chcemy je wydać. Jeżeli będziecie mieć cel, który chcecie zrealizować, to łatwiej wam będzie podjąć decyzję o tym, że właśnie zbieramy określone pieniądze, zbieramy określone środki, czekamy określony czas na to, żeby te pieniądze wydać, a dopiero później realizujemy te nasze zamiary, te nasze marzenia. Lepiej zrobić to z zaoszczędzonych środków, niż w przypadku tego poprzedniego slajdu, czyli z tych naszych kredytów czy pożyczek. A co nam dopisze bank, jak mamy oszczędności? Co nam dopisze bank? Odsetki. Popatrzcie. Jeżeli macie dług, jeżeli macie kredyt albo pożyczkę, to musicie zapłacić odsetki do banku. Jeżeli macie oszczędności, oj, przepraszam, jeżeli macie oszczędności, to jeszcze dodatkowo dostajecie odsetki od banku. Czasami są one większe, czasami są one mniejsze, to zależy od tego, jaka jest koniunktura gospodarcza, ale to pokazuje, że lepiej coś mieć i poczekać, zainwestować, czyli właśnie mieć jakieś tam oszczędności, bo jeszcze do tego dostaniemy taką jakby premię, tak, w postaci tych dodatkowych kwot, niż się zadłużać, bo w tym momencie jakby się, nie daj Boże, coś wydarzyło i na przykład nie moglibyśmy zarabiać, to kto spłaci nasze zobowiązania? No i tu jest właśnie wtedy ten znak zapytania, tak? Czy lepiej się zadłużać, czy lepiej oszczędzać? Lepiej oszczędzać, bo jest to dla nas bezpieczniejsze. Tyle, moi drodzy, chciałem wam powiedzieć ogólnie o pieniądzach. Tak wygląda ten obrót pieniędzmi u nas w kraju. I na koniec, to nie wiem, czy już mam przekazać mikrofon, czy jeszcze nie. Ostatni slajd. Chcielibyśmy prosić was, żebyście wyobrazili sobie, jak miałyby wyglądać pieniądze w przyszłości. Tutaj macie kilka przykładów tych pieniędzy, które wyglądają obecnie, jak one wyglądają obecnie. Mamy coś takiego jak bitcoin. Czy ktoś się spotkał z czym, co to jest bitcoin? Co to jest?
Tak, to jest taki wirtualny pieniądz, tak? Czyli to jest taki pieniądz, który jest tworzony poprzez sieć komputerową i na chwilę obecną takimi bitcoinami można płacić, można za nie kupować, można same bitcoiny kupić za realną walutę, więc jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, taki pieniądz funkcjonuje w internecie. Co to jest? Sztabka złota, tak jest, sztabka złota. Opłaca się kupować takie złoto? A czemu się nie opłaca? Nie zapłacimy w sklepie. O właśnie, ale zwróćcie uwagę, taka sztabka złota może pełnić funkcję taką do oszczędzania, tak? Czyli możemy oszczędzać w formie sztabek złota, które możemy kupować. Taka sztabka złota będzie bardzo, bardzo droga. Ale tutaj czasami niektórzy mówią, że bardzo się opłaca oszczędzać w złocie, tak? Dlatego, że złoto ma wysoką wartość. No nie zawsze to złoto rośnie do góry, tak? W związku z czym czasami można na takich inwestycjach stracić. Natomiast złoto jest jednym z metali obok srebra, platyny, w który możemy inwestować. No i tutaj mamy różne karty płatnicze, które wykorzystujemy. Zwróćcie uwagę, karty płatnicze nie są pieniądzem. Karty płatnicze tylko pozwalają nam na to, żeby płacić, natomiast same pieniądze leżą wtedy u nas na rachunku bankowym, czy u waszych rodziców na rachunku bankowym, a karty płatnicze pozwalają nam tylko i wyłącznie tymi pieniążkami płacić. Tyle z mojej strony. Macie może pytania jakieś odnośnie pieniędzy? Zanim was puszczę na warsztaty. Dobra. O, bardzo proszę.
Czy sztabkę złota trzeba spłacać na raty?
Jak kupimy na raty, to trzeba spłacać. Jak kupimy jednorazowo, czyli zapłacimy pełną kwotę pieniędzy, to nie trzeba.